Hej, tu Denis, witajcie ponownie. Zapraszam na recenzję chyba przełomowych słuchawek dla sportowców od Beats, czyli w sumie od Apple, a dokładniej recenzję Beats Powerbeats Pro 2. Lecimy! Dlaczego przełomowych? Bo to pierwsze słuchawki od Beats Apple z mierzeniem pulsu. Żadne AirPods nie mają takiej funkcjonalności, a właśnie słuchawki pod marką Beats dostały je jako pierwsze. Rozpakujmy szybko słuchawki. Mamy bardzo oryginalne pudełko, miła odmiana od tych minimalistycznych białych od Apple. Szary kartonik z papierkiem do oderwania. Odrywamy. Na samym pudełku jeszcze wyryte czy wygrawerowany kształt słuchawek Powerbeats Pro 2. Na wierzchu od razu mamy pudełko od słuchawek, które jest całkiem duże. Kolor jest bardzo ciekawy, nazwany elektryzujący pomarańczowy. Jeden z czterech dostępnych kolorów, a oprócz tego mamy jeszcze czarne, szare oraz fioletowe. Ten żywy pomarańcz prezentuje się świetnie, nie do końca mój gust, ale na pewno będą popularne. W pudełku same słuchawki i od razu widać na nich ten czarny punkt, czyli czujnik pulsu, po jednym na każdej słuchawce. Same słuchawki też wyglądają bardzo dobrze i czuć solidne wykonanie, ale są dosyć duże, zwłaszcza z tym zausznikiem. Porównajmy je jeszcze do AirPods Pro. No różnica w rozmiarze jest zauważalna. Samo pudełko również jest sporo większe, powiedziałbym, że dwa razy większe. Wagowo również jest cięższe. Te od Powerbeats waży 69 gramów, a AirPods Pro 50,8 grama. Sama słuchawka Powerbeats waży 8,7 grama, a AirPods 5,3. Tutaj chyba nie jest to aż tak bardzo ważne. Pod wieczkiem mamy diodę informującą o stanie połączenia oraz naładowania. Z tyłu port USB-C do ładowania, ale okej, zobaczmy, czy coś jeszcze mamy w tym dosyć dużym opakowaniu. Ulotki to za chwilę i tutaj w sumie niespodzianka, bo aż 4 rozmiary gumek do ucha XS, S, L oraz XL plus M, które są już założone na słuchawkach, czyli w sumie aż 5 rozmiarów. Przyznam, że nie widziałem w żadnych słuchawkach aż tyle rozmiarów. W AirPods Pro są bodaj 4 z tego co pamiętam, więc mamy spory wybór i myślę, że każdy znajdzie rozmiar dla siebie, ale z doświadczenia wiem, że większość używa właśnie M-ek. U mnie też to zazwyczaj są M-ki, ale też eksperymentowałem z S-kami, by moje AirPods weszły głębiej do ucha. Ulotki, reklama serwisu Apple Music, czerwona naklejka z logo Beats i karta z informacją o funkcjach i sterowaniu słuchawkami. O tym również za chwilę. Sparujmy słuchawki, tutaj oczywiście sparuję je z iPhone'em, ale działają one z Androidem i wtedy mamy osobną apkę, a jako że paruję je z iPhone'em, to experience połączenia słuchawek z iPhone'em jest bajeczny. Wystarczy otworzyć pudełko i na ekranie iPhone'a od razu powinno pojawić się powiadomienie z informacją, by sparować je z telefonem. Gotowe. Od razu mamy informację o tym, jak przełączać się między trybami wyciszenia. Wystarczy przytrzymać logo Beats na jednej lub drugiej słuchawce.
bo to logo jest klikalnym przyciskiem. I tak samo jak chyba w każdych słuchawkach, kliknięcie to odebranie lub wyłączenie połączenia, dwa razy przełączy do następnej piosenki lub zakończy rozmowę, a trzy razy to powrót do poprzedniej piosenki. Jeszcze krótka informacja, że słuchawki właśnie mierzą puls podczas treningów i wysyłają te dane do apki Zdrowie. Ok, jeszcze wejdźmy w ustawienia na telefonie. Między trybami wyciszania możemy się przełączać w sekcji dźwięków, centrum sterowania, podobnie z włączaniem dźwięku przestrzennego. I tutaj porównam je do AirPods Pro 2, bo Powerbeats Pro nie mają trybu adaptacyjnego, który sam kontroluje poziom szumów z otoczenia, a także trybu wykonywania rozmów, gdzie kiedy zaczniemy rozmawiać, to muzyka się trochę ściszy, a wyciszanie zmniejszy, abyśmy lepiej słyszeli rozmówcę. Jeżeli dla kogoś z Was są to ważne funkcje, to warto wziąć to pod uwagę. W samych ustawieniach mamy jeszcze możliwość zmiany, jak słuchawki mają się zachowywać po wciśnięciu obu przycisków, więc można to skonfigurować pod swoje upodobania. Kilka innych standardowych ustawień i właśnie nowość, czujnik pulsu. Aby zmierzyć puls podczas treningu, trzeba dobrze wcisnąć obie słuchawki i należy pamiętać, że kompatybilne jest to z niektórymi apkami na iPhone'ie i pewnie w przyszłości innymi, a także można je połączyć ze sprzętem fitness za pomocą Bluetooth. Sprawdziłem, jakie to apki i na start mamy aplikację Open, Peloton, Rana, Slopes, Ladder, Nike Run Club i Yao Yao. Przyznam, że sam znam tylko Nike Run Club oraz od niedawna właśnie Open. Nie kojarzę, żeby któreś oprócz Nike Run Club były w ogóle popularne w Polsce. Bardziej liczymy pewnie na Stravę, ale to pewnie kwestia czasu. Puls jest mierzony tylko podczas treningów czy zajęć, na przykład medytacji. Tutaj mam przykładowe zajęcia z medytacji w apce Open i włączając taką sesję, puls jest od razu mierzony. Działa to dobrze, a wyniki są porównywalne jak z moim Apple Watchem czy z mojego Ringa Ultrahuman. Po sesji mam też wykres, jak mój puls spadł po takiej sesji. Kurczę, czyli to coś daje. Jedyny minus to to, że puls nie jest mierzony cały czas, kiedy noszę słuchawki, a jedynie kiedy włączony jest jakiś trening. Okej, ale są to rzekomo słuchawki dla sportowców, więc z założenia ktoś się będzie nosić tylko podczas treningów? Szkoda, chociaż pewnie czas pracy na baterii nieco by spadł, ale mógłby być wybór, aby mierzyły puls właśnie cały czas, kiedy je nosimy. Powstaje też pytanie o zasadność monitorowania pulsu, kiedy masz na przykład Apple Watcha oraz właśnie Ring, czy inne zegarki, opaski z mierzeniem pulsu, które dodatkowo właśnie mierzą puls cały czas, a nie tylko podczas treningu, jak słuchawki Powerbeats Pro 2. <laughs> Cały czas zapominam, że to dwójki. Osobiście mam Apple Watcha i właśnie Ring Ultrahuman, oba mierzą puls i parę innych rzeczy, więc dla mnie ta funkcja w tych słuchawkach i pewnie niedługo ta funkcja również trafi do AirPods Pro, nie robi wrażenia i jest całkowicie zbędna. Zegarek oraz Ring noszę praktycznie cały czas, a słuchawki zdecydowanie krócej, maksymalnie kilka godzin w ciągu dnia. Na każdej słuchawce jest zestaw przycisków, jeden do odbierania połączeń, przełączania się między trybami wyciszania po przytrzymaniu czy między utworami, a na krawędzi mamy również dwa przyciski do sterowania głośnością.
Działa to wszystko tak, jak powinno i nie ma się do czego przyczepić. Po kilku razach już odruchowo wiem, palcem dosięgam, wiem, gdzie dokładnie są przyciski, więc nie mam problemu z ich znalezieniem i sterowanie jest dosyć, dosyć łatwe. Słuchawki mają też chip H2 jak AirPods Pro 2, więc słuchają, czy wołamy Siri, jeżeli jej używacie, oraz wiedzą, kiedy wyciągniemy je z ucha i zatrzymają wtedy odtwarzanie muzyki. Sama jakość dźwięku powiedziałbym, że identyczna jak w AirPods Pro, czyli brzmią świetnie, a jedynie czego brakuje, to basu. I tutaj porównuję z nausznymi słuchawkami AirPods Max, no ale chyba w dokanałowych słuchawkach nikt nie ogarnął jeszcze takiego basu, który mnie osobiście by zadowalał, który zwaliłby mnie z kolan, ale jak na słuchawki douszne, dokanałowe jest ok. Wyciszanie szumów również jak w AirPods Pro 2 według mojej opinii, czyli bardzo dobre. AirPods Pro 2 najczęściej używam podczas lotów samolotem, no może teraz częściej, bo sąsiedzi się <laughs> remontują, więc wyciszanie trochę ratuje mi życie. W Powerbeats Pro 2 według mnie poziom wyciszania jest taki sam. Jedyny minus to wspomniany wcześniej brak trybu adaptacyjnego i trybu kontaktu. Nie mogę się niestety przyzwyczaić do zakładania tych słuchawek. AirPods Pro 2 po prostu wkładam w ucho. Powerbeats Pro trzeba dobrze wkręcić w ucho i trafić jeszcze tym zausznikiem za ucho. Nie zawsze mi się to udaje i zawsze coś poprawię, aby te właśnie idealnie leżały w uchu. Mamy kilka tygodni, więc może to kwestia przyzwyczajenia, ale nie jest to w żadnym wypadku też uciążliwe, po prostu potrzebuję chwilki, aby je idealnie dopasować do ucha. Porównując dalej do AirPods Pro 2, to pudełko od Powerbeats Pro nie ma głośnika, który dałby znać apce Znajdź, jeżeli chcielibyśmy znaleźć je gdzieś w domu. Sama funkcja znajdowania słuchawek w apce Znajdź oczywiście jest. W pudełku nie ma też uchwytu na smycz, tak jak w AirPods Pro 2, ale osobiście w ogóle tego uchwytu nie używam. W AirPods Pro 2 nie mam tej smyczki przyczepionej, więc daję tylko znać, jeżeli dla kogoś to ważne. Miałem też pytanie o jakość rozmów. Jest ona bez zarzutu, praktycznie tak samo jak w AirPods Pro 2. Rzekomo gorzej sobie radzą w głośnych miejscach, bo nie wyciszają dźwięków otoczenia tak dobrze jak AirPods Pro 2. Drugie pytanie było odnośnie noszenia okularów i słuchawek jednocześnie. Zrobiłem taki test i przez godzinę nosiłem słuchawki oraz smart okulary Ray-Ban Meta z dość dużymi i grubymi zausznikami. Tak to się nazywa, ta część właśnie, zausznik? Dajcie znać w komentarzu. A, i recenzja tych okularów też będzie na moim kanale. Świetny gadżet. No ale wracając, nosiłem i okulary, i słuchawki przez kilka godzin i żadnych niedogodności nie zauważyłem. Z mniejszymi okularami pewnie to będzie również niewyczuwalne. Czas pracy na baterii to zdecydowana przewaga Powerbeats Pro. Mamy aż 10 godzin słuchania na jednym ładowaniu i 45 godzin z etui ładującym, co jest sporą przewagą nad 6 i 30 godzinami pracy w AirPods Pro 2. Ale znowu, Powerbeats Pro 2 mają znacznie większe pudełko i sama słuchawka jest również znacznie większa od słuchawki AirPods Pro 2. Powerbeats Pro 2 przegrywają natomiast sposobami ładowania, bo oprócz kabla USB-C możemy je ładować jedynie zwykłym, bezprzewodowym ładowaniem. Nie mają one tutaj wsparcia dla MagSafe ani dla ładowania ładowarki Apple Watcha, jak w przypadku AirPods Pro 2. Powerbeats Pro 2 mają klasę ochrony IPX4, co oznacza według opisu na stronie, że są one odporne na działanie potu i wody oraz zapewniają wygodę nawet podczas intensywnych treningów w deszczu, śniegu i podczas upałów. Oczywiście nie pływałbym z nimi, ale myślę, że z deszczem sobie poradzą. Z ucha też nie są w stanie mi wypaść, ale mi nawet AirPods Pro nie wypadają. A tutaj mamy słuchawkę wciśniętą w ucho i dodatkowo ten pałąk na uchu, więc podejrzewam, że przy większości sportów nie będzie można narzekać na wypadanie. Cena gra na niekorzyść Powerbeats Pro 2, bo kosztują one 1350 zł w porównaniu do 1200 zł AirPods Pro 2. 150 zł więcej za czujnik pulsu, znacznie dłuższy czas pracy na baterii, lepsze mimo wszystko trzymanie ucha dzięki pałąkowi, ale też minusy w postaci dużo większego rozmiaru samych słuchawek, jak i pudełka oraz brak ładowania MagSafe i ładowarki od Apple Watcha. Które z tych dwóch słuchawek byście wybrali? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ja jednak zdecydowanie AirPods Pro 2 są to najlepsze słuchawki, jakie miałem. Nie mam problemu z wypadaniem słuchawek z ucha, więc te pałąki w Powerbeats Pro nie są mi do niczego potrzebne. Tak samo nie potrzebuję dłuższej pracy na baterii, bo bardzo rzadko mam słuchawki dłużej niż 6 godzin w uszach. Chyba jedyny przypadek to długie loty samolotem, gdzie ubieram je głównie do wyciszania szumów, więc tutaj Powerbeats Pro 2 wygrałyby, wytrzymując 10 godzin lotu, ale z drugiej strony przez rozmiar byłyby niewygodne, aby w nich spać, opierając głowę na boku czy gdzieś na uchu. Obie pary słuchawek mają jakieś swoje wady oraz zalety. Pytanie, co jest dla kogo ważniejsze? Tak czy inaczej, Powerbeats Pro 2 to świetne słuchawki i ten obłędny kolor elektryzujący pomarańczowy. Z wizualnej strony kolor jest doskonały, ale sama wielkość słuchawek i zauszników kompletnie nie mój vibe i zdecydowanie wolę mniejsze i minimalistyczne AirPods Pro 2. W Powerbeats Pro 2 jak dla mnie za dużo się dzieje na tym uchu, ale znowu to słuchawki zaprojektowane do treningu, więc chyba wygląd i rozmiar to sprawa drugorzędna. Jak wy myślicie, co lepiej wygląda w uchu? Powerbeats Pro 2 czy AirPods Pro 2? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych słuchawek, czy chociażby AirPods Pro 2, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. A z kolei jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie pod nim łapę w górę, bo to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to wbijcie tego suba, aby nie przegapić nowych filmów i recenzji najnowszego sprzętu, jak i softu, nie tylko od Apple. I do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!